Proszę Państwa, teraz jest właśnie ten moment, że kończy się stary rok i nadchodzi nowy. W każdym razie powinno według prawideł sztuki być to zrobione tak. Proszę, tusz. I uwaga, zaczyna się wielkie odliczanie. Od 10, 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. I tak oto z nowym rokiem, nowym krokiem. Nie był to rok łatwy. Ten nowy też pewnie nie będzie najłatwiejszy, ale nie zaszkodzi złożyć sobie życzenia. Cóż nam zostało? Otóż w ogonku stoisz już od rana i myślisz, od wszystkiego brak. I nagle słyszysz, proszę pana, ktoś się śmieje, mówiąc tak. Trzymajmy się, nie dajmy się. Na pewno będzie lepiej. Kochajmy się, nie dajmy się. W tramwaju, w biurze, w sklepie. Poznajmy się, bratajmy się. Bolszewik nerwy traci, przetrzymaj go więc, bracie, trzymajmy się i już. Tak w piosence Trzymajmy się, nie dajmy się pisał w latach 50. ubiegłego wieku radiowiec i kompozytor Jan Markowski. Szef muzyczny podwieczorku przy mikrofonie w Radio Wolna Europa. Funkcjonował w Monachium. I my do tego apelu trzymajmy się, nie dajmy się, mamy ochotę się przyłączyć. Zatem noworocznie jeszcze raz, trzymajmy się, nie dajmy się. I teraz, ponieważ jesteśmy w radio, chciałbym na scenę zaprosić dwie ważne osoby, bez których prawdopodobnie ten koncert nie doszedłby do skutku. To jest pani dyrektor Małgorzata Małaszko i pan dyrektor Jacek Hawryluk.
Szanowni Państwo, teraz się udało. Zanim Janek wróci do życzeń od nas wszystkich, chciałabym bardzo serdecznie Państwu podziękować za ten rok. Ten rok, który był, myślę, że dla nas wszystkich rzeczywiście niełatwy. Z niebłahymi problemami się mierzyliśmy, ale dzięki Państwa obecności, nie tylko tu w studiu, przy naszych koncertach czy w S3, ale Państwa obecności przy nas w radiu. Bardzo serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że ten następny rok, może też z wyzwaniami, z Państwem na pewno upłynie nam łatwiej.
Jeszcze nie tak dawno, w nieodległych czasach o tej właśnie porze mówiliśmy sobie, żeby ten nowy nie był gorszy. W tych dzisiejszych pandemicznych czasach to życzenie nabiera podwójnego znaczenia. Oby nie był gorszy, wierzymy, że nie będzie gorszy. Dla nas na pewno musi być znacznie lepszy, bo to rok 85. urodzin programu Drugiego Polskiego Radia. Bardzo Państwu dziękujemy za wszystko. Liczymy na Państwa. My jesteśmy na miejscu. Mam nadzieję, że z Państwem również.
Janku, teraz już możesz i chcę ci tylko powiedzieć, że to jest oczywiste, że tobie przekazujemy głos, bo my tu w dwójce, wiesz, w zielone gramy.
Wielce szanowni Państwo, dziękujemy bardzo. Proszę o brawa dla dyrekcji. To jest zawsze w cenie, to zawsze wraca. Okazja jest wyjątkowa, zatem nie mogę sobie darować. Wielce szanowni Państwo, i tutaj w studio, i przed radioodbiornikami. Dokładnie na tej scenie, tutaj w studio S1 imienia Witolda Lutosławskiego nasz jazz band zagrał pierwszy publiczny, pełnowymiarowy koncert. Odbyło się to w ramach obchodów Światowego Dnia Jazzu w kwietniu 2017 roku. To wspomnienie jakby z przedwczoraj, ale jednak z zupełnie innych czasów. Od tamtej chwili udało nam się wydać 3 płyty, dać setki koncertów i pokonać wiele tysięcy kilometrów. Publiczność dwójkowa zawsze była nam przychylna. Dlatego możliwość powitania Nowego Roku razem z Państwem to dla nas wspaniałe wyróżnienie i okazja do podziękowań, jak też szczerych życzeń. Wspólnie z Marcinem Maseckim pragniemy podziękować naszym koleżankom i kolegom ze sceny. Dziękujemy za wasz talent, zaufanie, pracowitość i czas. Z wami przegrać to jak wygrać. Dziękujemy dziennikarzom radiowym za okazywane wsparcie i zainteresowanie tym, co robimy. Dziękujemy i pozdrawiamy również niezmordowanych techników, radiowców, którzy od wielu lat są po naszej stronie, a uwierzcie Państwo, że z nimi trzeba dobrze żyć.
I teraz wszystkim Państwu pragniemy życzyć, aby nadchodzący rok 2022 był lepszy niż poprzedni i abyśmy nie szczędzili sobie nawzajem dobrej woli. Z dobrą wolą i odrobiną uwagi dla drugiego człowieka wszystko staje się po stokroć prostsze. Życzymy Wam świata bez pogardy. Życzymy zdrowia i pieniędzy, radości dzieciom, dorosłym nieustającej ciekawości świata i odwagi. Sobie życzymy tego samego. Mój ojciec Wojciech Młynarski w chwilach takich jak ta przypominał tytuł jednej ze swoich piosenek. Wesołego powszedniego dnia. I tego najbardziej Państwu życzymy.